Maryja jest matką każdego, kto otrzymał nowe życie na Chrzcie Świętym. Scott Hahn, 10 kwietnia, poniedziałek, drugi dzień świąt wielkanocnych. Witamy Was, moi drodzy, w tym piękny poniedziałkowy dzień i dzielimy się z Wami słowem, które na dzień dzisiejszy jest. Otóż to takie.
Dałeś mi, Panie, oścień, który mnie uwiera i nie mogę go ani usunąć, ani pokonać. Dlaczego?
Abyś miała motywację do wewnętrznej aktywności.
I dałeś ból istnienia, w czasie który wszystko miażdży i pochłania, może nazbyt powoli.
By z Twego bezkształtnego człowieczeństwa wydobyć perłę świętości dla życia w radości wiecznej. Perła powstaje i rośnie na skutek bólu, który uwiera i który trwa. Ból maleje, gdy ona rośnie. Nie ma bólu, gdy zostanie wydobyta. Jej piękno i zachwyt, doskonałość kształtu i blask istnieje, gdy umarło to, w czym była ukryta. Kropka. Dobrego, pięknego poniedziałku, rodzinnego. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Przemek, Marny Pyłek.
I Bogusia, żona Przemka.